Łowiczanka Martyna Murawska w ludowym zespole Masovia tańczy od 5 lat, ale ten ostatni charytatywny koncert był dla niej wyjątkowy. Zbierano pieniądze na leczenie mamy Martyny, Beaty Murawskiej, ciężko rannej w wypadku samochodowym. O pomyśle przyjaciół z zespołu, których poruszyła tragedia koleżanki, z Łowicza Agnieszka Ziemiańczyk.
Członkowie zespołu Masovia zrobili to, co potrafią najlepiej. Zagrali, zaśpiewali i zatańczyli na łowickiej scenie.
Pierwszy raz biorę udział w takim koncercie i bardzo się cieszę, ponieważ bardzo lubię Martynę i chciałam bardzo jej pomóc.
Beatę znam. Poznałyśmy się właśnie przez to, że Martynkę przywoziła, zawsze chętna nam do pomocy, chociaż z nami nie tańczyła.
Łowiczanie udowodnili, że mają otwarte i wielkie serca.
Ta rodzina na pewno przeżywa bardzo, jest w wielkiej potrzebie i trzeba jakoś ich wspomagać.
To nieważne, ile to będzie pieniędzy zebrane, bo będzie i tak mało. Natomiast ważne jest, że ludzie mają chęć pomocy, chęć bycia z kimś innym i chęć podarowania tego drobnego grosza swojego.
Rodzina pani Beaty jest wdzięczna wszystkim, którzy zdecydowali się pomóc. Kierownik zespołu podkreślił, że pomysł tego występu wyszedł od młodych ludzi.
Mówiłam mamie, jaki pomysł tutaj mieli nasi w sumie w tej chwili już przyjaciele <laughs> z zespołu. Jest bardzo wzruszona, ucieszyła się i ma nadzieję, że to w jakiś sposób także pomoże.
Podczas tego wieczoru dla pani Beaty zebrano prawie 1500 zł.